Ekologiczny Związek Gmin Działdowszczyzna jest jednym z najlepiej funkcjonujących tego typu związków samorządowych w Polsce. Obsługuje mieszkańców i firmy z dwunastu miast i gmin południowej części Warmii i Mazur. Zakres świadczonych usług jest bardzo szeroki. Ekologiczny Związek Gmin Działdowszczyzna zajmuje się między innymi odbieraniem i przetwarzaniem odpadów, segregacją odpadów, składowaniem odpadów nieprzetworzonych, prowadzi też schronisko dla zwierząt. Związek zarządza także kompostownią pryzmową w Zakrzewie, która w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego została zmodernizowana w technologii Sutko Biodegma i doposażona sprzętowo przy udziale środków finansowych pochodzących z Unii Europejskiej. Działdowszczyzna dysponuje nowoczesnymi samochodami do odbioru odpadów. Ich zakup to część realizowanego od wielu lat projektu tworzącego tak zwany system selektywnej zbiórki u źródła. Obecnie związek ma zarejestrowanych w systemie ponad cztery tysiące sto pojemników. W ramach systemu zbierane są odpady pochodzące z plastiku, szkła, papieru, metalu, bioodpady, popioły, leki przeterminowane, baterie, odpady resztkowe i wielkogabarytowe oraz zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny. To warto podkreślić, że w formie selektywnej zbieranych jest pięćdziesiąt dwa procent odpadów pochodzących ze strumienia wytworzonego przez mieszkańców. Każdego dnia wyspecjalizowane ekipy przywożą je do sortowni w Działdowie, gdzie w ciągu doby przerobionych zostaje kilkadziesiąt ton. Na miejscu funkcjonuje nowoczesna linia technologiczna, dzięki czemu do dalszego przetworzenia i wykorzystania trafiają plastik, papier czy wyłapywany automatycznie metal. Odpady nieprzetworzone wywożone są na składowisko w Zakrzewie. Wróćmy do zwierząt. Schronisko w Tatarach, gmina Nidzica, przyjmuje bezdomne psy, zapewniając im komfortowe warunki pobytu, wyżywienia i opiekę weterynaryjną. Dysponuje ponad dwustu pięćdziesięcioma miejscami. Nikogo nie dziwi więc, że bardzo często przebywające tam czworonogi znajdują chętnych do adopcji. Na koniec warto wspomnieć o licznych akcjach edukacyjnych, które zwiększają świadomość ekologiczną wśród dzieci i dorosłych mieszkańców gmin zrzeszonych w związku. To liczne pikniki, konkursy, pogadanki czy wycieczki do nowoczesnej sortowni, gdzie od A do Z można zobaczyć, co zrobić, by śmieci było mniej. Ekologiczny Związek Gmin Działdowszczyzna, lider ekologii, najlepsza firma komunalna Warmii i Mazur.